Jeśli chodzi o kwestię zatrudnienia i pracy w sektorze I T, a to mamy do czynienia w tej chwili z taką bardzo dynamiczną sytuacją, ale najlepiej chyba oddają tę sytuację dane z portali tak, takich jak na przykład pracuj kropka p l. I tam jest bardzo ciekawa statystyka. Mianowicie okazuje się, że w momencie, kiedy w marcu zaczęła, zaczęła się właściwie przestój całkowicie w gospodarce, w tym okresie zmniejszyła się gwałtownie ilość ofert na zatrudnienie specjalistów I T, a jeśli były oferty na zatrudnianie specjalistów I T, to nie było ofert na zatrudnianie wysoko kwalifikowanych specjalistów, a raczej tylko tych juniorów, czyli z pierwszej grupy. Teraz sytuacja jest troszeczkę inna, ale to nie znaczy, że ona jest zdecydowanie lepsza. Mianowicie pojawiła się większa ilość ofert podejmę pracę, nie że szukam pracownika. To by znaczyło, że w dalszym ciągu jest przestój w zakresie potrzeb pracodawców, natomiast zaczyna być grupa informatyków, która rozgląda się za pracą, ale następuje zjawisko stabilizacji informatyków o wysokich kwalifikacjach. Tutaj wyraźnie widzimy, że zaczyna być zainteresowanie pracą na etacie bądź w innej stałej formie, a nie pracą na krótkoterminowych umowach. Do tej pory było odwrotnie. Bardzo chętnie informatycy w kilku źródłach nawet pracowali na, na umowach zlecenie czy, czy innych, innych formach działalności gospodarczej indywidualnej. A w tej chwili wyraźnie widać, że zaczyna być zainteresowanie osób z wyższymi kwalifikacjami pracą stabilną. Specjaliści, którzy są tymi juniorami, ci, którzy zaczynają pracę, którzy programują w niewielkiej liczbie języków, nie mają doświadczenia, no wygląda na to, że tutaj może być, tutaj może być problem ze znalezieniem pracy. I to wynika też ze statystyki inwestycyjnej, to znaczy ci, ci, ci eksperci byli zatrudniani często na takich umowach zlecenie albo w korporacjach, albo w administracji publicznej, albo w niewielkich firmach w celu dopasowania jakichś rozwiązań informatycznych do potrzeb. No i tutaj niespecjalnie widzimy w tej chwili rozwój. Tak? Rozwijają się pewne, pewne dziedziny informatyki, także jak branża jako całość, jak popatrzylibyśmy na wyniki finansowe, no to one są niezłe, tu nie widać zapaści, ale na czym? Na kamerach, na, na programach związanych z przesyłaniem wiedzy, telekonferencjami, czyli tym, <clears throat> co umożliwiło nam kontakt w okresie pandemii. Natomiast z branżowych rzeczy, no C D Projekt, tak naprawdę jeden z najlepszych wyników, czyli gry. Gry się dobrze sprzedają z tego wynika, czyli można powiedzieć, że programiści, którzy w tym sektorze funkcjonują, mogą mieć całkiem niezłe perspektywy.